Bo Słodziak napisał.
Borowiec, e, pozdro od Daniel dwanaście, pozdrawiam. Również. Pozdro od Daniel dwanaście, dzięki Daniel za rajdzika.
Daniel dwanaście, to pozdrawiamy bardzo serdecznie, miłego streama i wieczorku oczywiście po, dla
Jezu, na, napisał siema.
Pozdro, Pozdro.
jego. Pozdro.
Łe! Dobra. Nikt tego nie widział jak coś.
O kurde. No i utopił ciągnik.
Coś na live teraz stało. Cicho.
Kurde, ale mam stresa.
Nie.
Nie chcesz klasa?
Nie zmieniam moich planów.
<laughs>
Nie zostanę.
O kurde, ale... Chłopie, masz kontrolę.
No i co ty kurwa
No. <laughs>
Leży, leży.
Ma, mam kontrolę, mam ko-
Ej, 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 ale sza szacun za tego drift. Nawet to chyba jedną wywózkę już będziesz musiał robić.
Ale to co? To co, testujemy na, na, na sprzedaży ją na maksa załadowaną?
No i się...
<laughs> No cóż.
No i co ty kurwa?
Ty!
No tak, złożyłem ją.
Mati!
Jest kłopot.
Mati, chodź tu!
Ale przód ci podnosi.
A, daj, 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 daj.
Daj mu przodu!
Swoje spodnie, duży młocie pakie, pies.
To chyba wywołałem wojnę do date'ów. Leży?